Podcast ojca Jakuba Waszkowiaka na temat Pisma Świętego. Zapraszam. Szczęść Boże! Dzisiaj chciałbym złożyć wszystkim serdeczne życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, żeby Pan Bóg obdarzał was spokojem, żebyście mieli naprawdę dużo radości w sercu, żeby Jezus Chrystus zrodził się każdego dnia w waszym sercu. I chciałbym również pocieszyć tych, <laughs> którzy może mają te okoliczności świąt nie najszczęśliwsze, bo wiecie, że czasami jest tak, że rodzina się pokłóci, w pracy coś się wydarzyło, rura pękła, wodę zalewa mieszkanie, że jedzenie jest nie takie. No wiele, wiele, wiele różnych rzeczy może się zdarzyć, gdzie ten romantyczny klimat Bożego Narodzenia nagle pryśnie i święta zepsute. <laughs> No i trzeba się pocieszać tym, że Maryja i Józef również nie mieli doskonałych warunków na radowanie się z, z narodzin Jezusa. Możemy powiedzieć, że w jakimś sensie ich święta też były popsute, bo Maryja rodzi w trudnych warunkach, Józef zaniepokojony i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tego klimatu, relaksu przy stole wigilijnym. Więc myślę, że to jest duże pocieszenie i też wskazówka, na co trzeba zwrócić uwagę podczas tych świąt, bo te święta są udane kiedy? Kiedy człowiek ma dobrą relację z Bogiem, bo z pewnością to, co przyniosło największą radość Maryi, pomimo tych wszystkich trudności, które przeżywała, związane, związane z narodzeniem Jezusa, to był sam Jezus. On sam z pewnością przyniósł jej najwięcej radości i myślę, że ktoś, kto ma dobrze ustawioną relację z Jezusem, że żyje w stanie łaski uświęcającej, że stara się rzeczywiście mieć pogodną i zdrową relację z Bogiem, taki człowiek dobrze przeżywa święta. Właściwie o to przede wszystkim chodzi podczas tych świąt, żeby jeszcze bardziej związać się z Bogiem poprzez przeżywanie tych wydarzeń, które miały dwa tysiące lat temu, a podczas liturgii są uobecniane, bo liturgia nie jest wspomnieniem świąt Bożego Narodzenia. Liturgia Bożego Narodzenia, msza święta jest uobecnieniem w wymiarze duchowym tego, co się stało kiedyś dwa tysiące lat temu. Dlatego też my staramy się wejść sercem w to, w to wydarzenie i święta są dobrze przeżyte wtedy, kiedy ty masz tą łaskę święcającą, czyli jesteś w relacji z Bogiem, nie zerwałeś tej przyjaźni, czy nie zerwałaś i możesz te święta przeżywać i z pewnością Pan Bóg obdarzy cię swoją pomocą na przyszły czas, bo wiemy, że podczas każdych świąt niebo w jakimś sensie jest bardziej otwarte i można więcej od Boga wyprosić, więcej otrzymać. To jest uprzywilejowany czas. Dlatego tego najbardziej wam życzę, abyście podczas tych świąt mieli tą dobrą relację z Jezusem Dlatego, że jeżeli to będzie, to całe te okoliczności, które mogą być czasami no wręcz dramatyczne, tak naprawdę zbliżą was jeszcze bardziej do Boga, a nie oddalą. Dlatego też bądźcie pogodni, radośni i, i nie dajcie sobie zepsuć tych świąt. <laughs> Szczęść Boże wszystkim. Do następnego razu. Szczęść Boże.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.